To zamykać te wszystkie aplikacje i ładować tego iPhone'a w nocy, czy nie? Cześć, z tej strony Mateusz. Dziś na warsztat biorę bardzo ważny temat dla wszystkich użytkowników iPhone'a, a mianowicie chciałbym się skupić na baterii, która jest w iPhone'ie i powiedzieć Wam wszystkie fakty oraz mity dotyczące niej, a także przedstawić kilka prostych porad, dzięki którym będziecie mogli utrzymać tą baterię w lepszym stanie, a tym samym jeszcze dłużej używać samego iPhone'a. Partnerem dzisiejszego odcinka jest ZG Sklep, który dostarczył wszystkie niezbędne akcesoria do tego filmu. Nie przeciągając, zaczynamy od tego mitu, od którego zacząłem tak naprawdę film, a mianowicie, że na iPhone'ie należy wyłączać wszystkie aplikacje, jeśli z nich nie korzystamy. Od razu Wam mówię, że jest to totalna bzdura. iOS jest tak zaprojektowanym systemem, że w momencie, w którym będzie on sobie przywracał aplikację z pamięci podręcznej, a nie musiał ją wczytywać po prostu od zera. To jest taka rzecz, którą ja mogę powtarzać miliard razy, ale z racji tego, że przybywa cały czas tych użytkowników iPhone'a, wiem, że tak naprawdę będę musiał to jeszcze zawsze powtarzać. No bo nie ma tak naprawdę tygodnia, w którym nie zauważyłbym kogoś na mieście, kto w wolnej chwili po prostu sobie bierze iPhone'a i palcem tak po prostu swajpuje tę aplikację w celu jej zamykania. A jest to oczywiście bezsensowne. Kolejny mit mówi nam o tym, że nie powinniśmy korzystać z szybkiego ładowania w iPhone'ie, bo ono zabija baterię. Również jest to bzdura, udowodniono to i Apple samo to też mówi, że nie ma żadnego wpływu, czy ładujemy normalnie naszego iPhone'a, czy przy użyciu tej technologii Quick Charge, także spokojnie możemy tego używać, tylko oczywiście po takim ładowaniu ten iPhone nasz będzie trochę cieplejszy, aniżeli normalnie byśmy go ładowali. I tutaj jeszcze jedną bardzo ważną rzecz trzeba zaznaczyć, żeby takie szybkie ładowanie się odbywało, trzeba mieć odpowiednią ładowarkę oraz kabel. Co jest śmieszne, Apple dalej w 2019 roku nie dodaje takiej ładowarki oraz kabla w zestawie do iPhone'a nawet tak ultra drogiego jak ten 10s Max. Zostawmy może to bez komentarza. Powiem Wam jedynie, że na szczęście nie ma problemu, aby w dobrej cenie właśnie dostać różnego rodzaju ładowarki oraz kable, które wspierają te szybkie ładowanie. I dla przykładu mamy tutaj na przykład 18-watową ładowarkę z technologią Power Delivery, czyli funkcją dostosowywania mocy do konkretnego podłączonego urządzenia, co powoduje, że używanie jej ze sprawdzonym kablem może przyspieszyć ładowanie iPhone'a nawet o 3,6 raza, konfrontując to z oryginalną tylko 5-watową ładowarką do iPhone'a, która nawiasem mówiąc jest droższa, bo z kablem wychodzi 248 zł, a tutaj mamy zestaw za 199. No i trzeba powiedzieć, że jest to dość ciekawe zjawisko, że w większej cenie otrzymujemy gorsze parametry tego ładowania, no i jeszcze sama ładowarka jest większa. Taki zestaw jest w stanie naładować iPhone'a 10 do 50% w 30 minut, czyli jest to naprawdę bardzo dobry wynik. I na razie to tyle, do samych ładowarek później wrócimy, ale najpierw jeszcze trzeci mit przed nami. Mit, który jest powiązany ze wcześniejszym, a mianowicie dotyczy on ładowania indukcyjnego. Jak wiadomo, nie jest to może mega popularne ładowanie, jeśli chodzi przynajmniej o iPhony, bo debiutowało ono w zasadzie z iPhone'em 8 oraz iPhone'em 10. Natomiast narosła wokół niego taka otoczka, że te ładowanie powoduje szybszy spadek pojemności baterii. No też jest to bzdura, Apple też to wielokrotnie zaznaczało na swoich stronach, że nic takiego nie ma miejsca. Też spokojnie możemy ładować dzięki tej technologii nasz telefon. Jest to rozwiązanie na pewno szybsze pod tym względem, że nie musimy szukać odpowiednich kabli, tylko sobie po prostu kładziemy i tyle. No i z drugiej strony jest to już uniwersalne, bo jeśli na przykład idziecie do kogoś, kto używa nowego Samsunga, No to on też ma ładowanie bezprzewodowe i ma jakąś swoją ładowarkę i nie musicie po prostu szukać swojej odpowiedniej wtyczki, tylko kładziecie na tą jego i też wasz iPhone będzie się normalnie ładował. Jedyny problem tak naprawdę z tym ładowaniem jest taki, że jest ono po prostu wolniejsze, ze względu na to, że ta moc po prostu w tej ładowarce jest mniejsza. Także powiem wam, że jeżeli wam się spieszy, no to nie polecam ładować bezprzewodowo, natomiast jeśli chcecie go zostawić sobie na noc, to spokojnie możecie to zrobić. No a jak jesteśmy już przy tym ładowaniu nocą, no to kolejny mit. A mianowicie iPhone'a nie wolno ładować nocą, bo psuje się bateria przez to, że go nie odłączamy w momencie, kiedy jest 100%. Powiem wam, że coś w tym jest, a raczej coś w tym mogło być kiedyś, jak te baterie były inne. Natomiast teraz wszyscy producenci implementują takie rozwiązanie do swoich telefonów, że w momencie, w którym bateria zostanie na 100% naładowana, to po prostu ten prąd jest tak naprawdę odcinany. Prosty dowód, który możecie sobie przeprowadzić, to to, że zostawiacie takiego iPhone'a na noc na ładowarce i zobaczcie, że kostka tej ładowarki rano będzie zimna, a przynajmniej nie będzie gorąca, na co mogłoby wskazywać to, że ładuje się ona cały czas. Uczciwie wam powiem, że ja tak robię od dobrych kilku lat, że zawsze sobie zostawiam tego iPhone'a po prostu na noc, nawet jak mam gdzieś tam 30-40%, bo po prostu na drugi dzień chcę mieć iPhone naładowanego na setkę, aby nie przejmować się po prostu tym, że w połowie dnia mi braknie. Także przynajmniej dla mnie jest to naprawdę taka normalna praktyka i nic mi się z tymi wszystkimi iPhone'ami nie działo. Następny mit to nie korzystaj z iPhone'a podczas jego ładowania. Pytam się, dlaczego? Dlaczego nie mogę korzystać? Przecież nic się tak naprawdę złego nie dzieje. Nie wpływa to w ogóle na żywotność baterii, spokojnie możemy z tego korzystać. A z drugiej strony, jeśli macie sprawdzony kabel, sprawdzoną ładowarkę i jesteście pewni, że po prostu nie jest to jakiś tani chiński badziew, który może wam wybuchnąć, no to żadnych tak naprawdę zagrożeń nie ma. To, że kiedyś komuś wybuchł taki iPhone podczas ładowania, to fakt, że te osoby miały po prostu jakieś nieoryginalne ładowarki albo ładowarki, które były po prostu zepsute. No i inna informacja, która jest niezgodna z prawdą, to to, żeby ładować iPhone'a w momencie, w którym rozładuje on się nam do 0%, no powiedzmy tam do 1. Teraz naprawdę mocno chcę zaznaczyć, tak naprawdę nie należy robić. Ja swojego iPhone'a ładuję maksymalnie przy 20%. Staram się, jak jest właśnie 30, gdzieś 35% na liczniku. Baterie litowo-jonowe są tak skonstruowane, że nie lubią po prostu ładować się od zera, nie lubią być po prostu całkowicie rozładowane. Ba, jeśli ta sytuacja, w której ta bateria jest całkowicie rozładowana, trwa długo, to po prostu najzwyczajniej w świecie się niszczy. Więc nie należy doprowadzać do sytuacji, w której specjalnie zrzucacie tą baterię do na przykład 5-10%, bo po prostu będzie to źle oddziaływało na baterię. Mówiąc już w ogóle o sytuacji, w której zostawiacie takiego iPhone'a totalnie rozładowanego na kilka dni. Inna sprawa to może już nie tyle mit, ale takie jakieś powszechne informacje, że nie warto kupować jakichś droższych ładowarek czy kabli, bo najtańszy Chińczyk z Allegro czy z AliExpress wystarczy. Tak jak ja mówiłem przy poprzednich mitach, generalnie nie. To nie jest dobra praktyka, żeby kupując telefon za 5000 kupować sobie do niego za 5 zł. W najlepszym wypadku ta ładowarka się po prostu zepsuje, czy kabel po prostu się szybko przetrze i tak dalej. Natomiast w najgorszym spali się albo wasze urządzenie, albo na przykład coś więcej, na przykład dom. Na rynku mam naprawdę ogromny wybór tych ładowarek. U mnie akurat w rękach teraz pojawiła się ładowarka ta z technologią Quick Charge o mocy 18 W, czyli dość konkretna, bo naprawdę jesteście w stanie bardzo szybko ładować te wasze urządzenia. Producent tej ładowarki chwali się akurat, że jest najmniejsza. To akurat może dla mnie nie jest aż takie ważne, natomiast doceniam fakt, że jest ona na USB typu C, czyli ten standard, który staje się po prostu już taki mega popularny. Tak samo te kable. Nagrywałem odcinek, w którym Wam polecałem konkretne marki, ze względu na to, że po prostu naprawdę warto sobie zainwestować kilkadziesiąt złotych, aby mieć jeden porządny taki kabel w fajnym oplocie. Jak widzicie, albo gumowym, albo takim nylonowym. Te akurat mają bardzo dobry ten oplot, nic się z nimi nie dzieje, nawet jak nimi mocniej szarpniecie i tak dalej, a przy tym fajnie wyglądają i są przyjemne w dotyku, gdyby ktoś jednak z Was zwracał na to uwagę. A, no i oczywiście są też certyfikowane przez Apple i mają tutaj MFI, dzięki czemu te kable po prostu na dłużej Wam starczą i przy wyborze takiego kabla bardzo jest też ważne to, aby te końcówki były zabezpieczone, tak jak widzicie, aby one po prostu były przedłużone, bo ten element najbardziej lubi się po prostu niszczyć. No i coś, o czym wspominałem Wam wcześniej, to to, aby taki kabel też był wspierany przez technologię Quick Charge, dzięki czemu będziecie ładować po prostu tego iPhone'a szybciej. Powiem Wam z doświadczenia, że naprawdę ja tych kabli od Apple ani ładowarki, która jest w zestawie, nie używam, ze względu na to, że jest on naprawdę słabej jakości oraz parametry tych właśnie rzeczy są też naprawdę dość lipne. No i jest to dla mnie śmieszne, że w takim zestawie nie mogę wykorzystywać tak naprawdę technologii, która jest dostępna w iPhone'ie, przez to, że po prostu tamto nie wspiera Quick Charge'a. Tyle z tych informacji oraz mitów, które tutaj starałem się dla Was obalić, natomiast na koniec chciałbym Wam przedstawić kilka praktycznych porad, co warto włączyć, wyłączyć w iPhone'ie, aby takie użytkowanie na co dzień po prostu było lepsze dla Was, aby ta bateria po prostu w codziennym użytkowaniu dłużej wystarczała. Przede wszystkim należy wyłączyć odświeżanie aplikacji w tle, tych aplikacji, które nie są niezbędne. Uwierzcie mi, że to naprawdę dużo baterii jest w stanie zużyć w ciągu dnia, jeśli wszystkie te aplikacje Wasze po prostu sobie działają gdzieś tam z tyłu, pobierają jakieś informacje, nawet jeśli tego nie potrzebujecie. Tak samo z usługami lokalizacyjnymi. Też warto zastanowić się, które aplikacje są niezbędne, na przykład mapy i tak dalej. Natomiast jest gro aplikacji, które niepotrzebnie po prostu proszą Was o udostępnienie lokalizacji i z tyłu ją sobie gdzieś pobierają, drenując tak naprawdę Waszą baterię. Tak samo powiadomienia. Ja wiem, że każdy w dzisiejszych czasach chce być dobrze powiadomiony i chce mieć od razu kontrolę nad tym, jaki mail mu przyszedł. Natomiast zróbcie sobie tak, że zamiast tego, że poczta łączy się cały czas z serwerem, niech łączy się co 15 minut. To też powinno pomóc Waszej baterii, bo po prostu iPhone nie będzie cały czas musiał być w kontakcie z tym serwerem. Dodatkowo to jest najcięższe zadanie chyba z tych wszystkich, a mianowicie warto odinstalować Facebooka czy na przykład Twittera, Instagrama i przeglądać te portale przez Safari. O co chodzi? Po pierwsze, jeśli macie takie aplikacje, które są mega wygodne w korzystaniu, często z nich chcecie korzystać, co nie jest do końca dobre, bo łapiemy się na tym, że przeglądamy Facebooka tylko po to, żeby go przeglądać, bo się nudzimy. No a druga sprawa, te aplikacje wszystkie zużywają więcej baterii aniżeli wersje przeglądarkowe, więc jeśli nie musicie mieć takich aplikacji, to najlepiej się ich pozbyć i po prostu wchodzić na te portale z poziomu przeglądarki. Inna porada to to, że jeśli macie już naprawdę mało baterii, to włączcie sobie tryb oszczędzania energii. On wyłącza niektóre funkcje, Te funkcje, o których też ja mówiłem, czyli odświeżanie w tle i tak dalej, ale też wyłącza na przykład funkcję Siri, w której im powiemy Hey Siri i się nam uruchomi ten system. Ja tak na przykład robię w momencie, w którym wiem, że muszę mieć na przykład jeszcze na 2-3 godziny tego iPhone'a, a kończy mi się już ta bateria, więc wtedy taki tryb oszczędzania energii jest naprawdę przydatny. Kolejna sprawa, o której jakiś czas temu wspominałem, jest na dworze ciepło, jak widzicie. Obecnie mamy naprawdę ogromne upały i generalnie one nie służą naszemu iPhone'owi. Jeszcze pal licho, jak po prostu normalnie z nim chodzimy, natomiast gorzej jest, jak wystawiacie go bezpośrednio na promienie słoneczne, on się nagrzewa i ta bateria się psuje. Generalnie jest tak, że przy 45 stopniach ten iPhone wyłączy 99% funkcji i pokaże się komunikat, że ostudź iPhone'a, aby móc normalnie z niego korzystać. To jest element zabezpieczenia, aby ten telefon po prostu się nie nagrzał do jakichś nieodpowiednich rozmiarów przy jeszcze jakimś jego użytkowaniu. A po drugie, w jakimś skrajnym wypadku, no po prostu to urządzenie może zagrażać waszemu zdrowiu. Apple tak naprawdę zaleca korzystanie z iPhone'a od 0 do 35 stopni, czyli w Polsce raczej jest to normalne do zrobienia, bo my na co dzień nie mamy jakichś mega mrozów ani mega upałów. No i ważna sprawa jest taka, że jak wyjeżdżacie gdzieś, zostawiacie na przykład swojego iPhone'a czy iPada, to rozładujcie go do 50%, niech ta bateria sobie po prostu tak kapie i spada. Nie należy go naprawdę ładować na maksa, ani też na pewno rozładowywać do zera, bo po prostu będzie to niszczyło waszą baterię. I tak to generalnie wygląda. Tyle z tych wszystkich moich informacji, porad i obalania mitów. Powiem wam, że jak będziecie tego przestrzegać i będziecie wiedzieć, co i jak z tą baterią, to on naprawdę będzie wam służyć, bo te baterie, czy to w iPhone'ach, czy u innych producentów, są tak projektowane, że po prostu na 3-5 lat one powinny spokojnie starczyć i jeśli będziecie po prostu o nie dbać. Tak samo naprawdę nie żałujcie pieniędzy tych kilkudziesięciu złotych na zakup po prostu jakiejś odpowiedniej ładowarki czy odpowiedniego kabla, ze względu na to, że używanie jakichś tanich chińskich szrotów nieoryginalnych może doprowadzić, że całe urządzenie wam się po prostu zepsuje, a to jak wiadomo nie jest tego warte. A gdyby wam się spodobały akurat te produkty, to linki znajdują się w opisie tego filmu, możecie wpaść do ZG sklepu i sobie je tam nabyć. No a my widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć!